Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: O tak, zapewniam was, o cokolwiek poprosicie Ojca w imię moje, da wam. Dotąd o nic w imię moje nie prosiliście. Proście, a otrzymacie, aby wasza radość była pełna. O tych rzeczach mówiłem wam w przypowieściach. Nadchodzi czas, że już nie w przypowieściach będę mówił do was, lecz otwarcie pouczę was o Ojcu. W owym dniu będziecie prosić w imię moje i oświadczam wam, że ja nie będę już musiał wstawiać się za wami. Bo sam Ojciec was kocha, gdyż wy mnie pokochaliście i uwierzyliście, że ja wyszedłem od Boga. Wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat. Teraz z kolei opuszczam świat i idę do Ojca. Już jutro będziemy obchodzić uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Teoretycznie powinniśmy tę uroczystość obchodzić w miniony ten ostatni teraz czwartek. Ale ponieważ nie jest to dzień wolny od pracy, więc dlatego jest to przeniesione, to święto Wniebowstąpienia Pańskiego, czyli to, co wydarzyło się 40 dnia po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, zostało to święto przeniesione na najbliższą na niedzielę, na jutro. I czytania nawiązują właśnie do tego. Nie? Czytamy te fragmenty Ewangelii, w których Pan Jezus mówi o swoim de facto wniebowstąpieniu. Bo dzisiaj słyszymy właśnie, że wyszedłem od Ojca i opuszczam świat, idę do Ojca. Ale to, co mnie najbardziej w tej dzisiejszej Ewangelii porusza, to jest to, że Pan Jezus mówi o naszej miłości do Niego.
O miłości Jego uczniów do Niego. To już też przewijało się w jakiś sposób w poprzednich dniach, w tych fragmentach Ewangelii, które w ostatnich dniach czytaliśmy, ale dzisiaj jakoś tak bardzo dobitnie, przynajmniej też do mnie jakoś to dotarło, poruszyło mnie to słowo, gdzie Pan Jezus mówi: pokochaliście mnie. Czy to znaczy, że idealnie? Oczywiście, że nie, bo pamiętamy, że Pan Jezus też, bo oczywiście te słowa, które dziś słyszymy, Pan Jezus powiedział w czasie ostatniej wieczerzy. I wtedy też mówił o tym, na przykład mówił Piotrowi, że go wyda, mówił wszystkim, że go opuszczą, zostawią. <clears throat> Czyli Pan Jezus nie miał jakiegoś takiego wyobrażenia, że miłość uczniów do Niego jest już taka cudowna, wspaniała, cudowna, pełna, doskonała i tak dalej. Ale jest. I Pan Jezus mówi o tym, słyszeliśmy w poprzednich dniach też, że będziecie smutni z powodu mojego odejścia, z powodu mojej śmierci. Właśnie ten smutek mówi o miłości. Właśnie, jak miałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dla mnie smutek jest piękny, mówiłem to w poprzednich dniach, no to właśnie między innymi dlatego, że doznaję smutku wtedy, kiedy rozstaję się z osobami, które kocham. Czyli de facto smutek jest dla mnie przeżywaniem miłości. Tak, i Pan Jezus zapowiada, że swoim uczniom, że będą smutni, doświadczą smutku, no i ten smutek będzie mówił o ich miłości. W każdym razie pokochaliście mnie. Powiem tak, że trudno jest nie kochać Pana Jezusa, jeśli się Go zna. Znaczy w ogóle mnie się to w głowie nie mieści, że można nie kochać Pana Jezusa, jeśli się Go zna. Zdarzało mi się w życiu spotykać ludzi, którzy nie kochają Pana Jezusa. Oczywiście, że tak, ale zawsze do tej pory, nie wiem co będzie jutro czy kiedy tam, nie? Ale do tej pory zawsze, kiedy spotykałem kogoś, kto nie kochał Pana Jezusa, to był to ktoś, kto Go nie znał. A często nawet miał zupełnie wypaczone wyobrażenie o Nim.
Nasłuchał się jakichś takich bajek, nie, o nim. Tak, dlatego Pan Jezus mógł śmiało powiedzieć, że uczniowie Jego pokochali Go, bo Go znali i rzeczywiście Go pokochali. Jak potem czytamy, słyszymy, wspominaliśmy, pamiętamy, nie, w Wielkim Poście, zwłaszcza w Wielkim Tygodniu, jak czytamy o tym, jacy oni byli załamani z tego powodu, że Jezus został zabity. Jak strasznie to przeżywali, a potem tak to przeżywali, że nie mogli uwierzyć w Jego zmartwychwstanie, bo tak, no to była dla nich trauma. I nie sądzę, że dlatego, że mieli jakieś wyobrażenia, że Pan Jezus wyzwoli, nie, Izraela teraz politycznie czy coś. Może też to mieli, pewnie też to mieli, ale przede wszystkim go kochali. Tak. Naprawdę go kochali. Pokochali go. Tak, i pytajmy się dzisiaj, ja w każdym razie pytam się, nie, pod wpływem tej dzisiejszej Ewangelii o moją miłość do Pana Jezusa. Pamiętamy, potem Pan Jezus pyta też Piotra, nie, już po zmartwychwstaniu. Piotrze, czy mnie kochasz, czy mnie miłujesz? Właśnie, to jest pytanie, które Pan Jezus nam stawia. I też Pan Jezus widzi naszą miłość i nie oczekuje, że ona będzie doskonała. Nie, tym bardziej nie żąda od nas jakiejś doskonałej miłości, ale bardzo się cieszy, jeśli Go kochamy. I jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz, która mnie szczególnie dzisiaj poruszyła w tej Ewangelii. Pan Jezus mówi: o tych rzeczach mówiłem wam w przypowieściach. Nadchodzi czas, że już nie w przypowieściach będę mówił do was, lecz otwarcie pouczę was o Ojcu. Co to jest za czas? W jaki sposób Pan Jezus nas pouczył, kiedy nas nie pouczał, nie uczył w przypowieściach? To jest Jego, moim zdaniem, przede wszystkim Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie. Tu już nie ma przypowieści. Tu już nie ma jakiejś zmyślonej historii. To już jest konkret, to już jest czyn konkretny, to już jest wydarzenie. To nie jest przypowieść. Tak, śmierć Pana Jezusa nie jest przypowieścią.
Jest wydarzeniem i teraz z kolei nie, mówiącym o Jego miłości do nas. Tak. Pan Jezus także w tej dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o miłości Jego uczniów do Niego, ale wcześniej mówi o Jego miłości do nich. I o tym, że właśnie już teraz o tej miłości nie będzie mówił w przypowieściach. Już nie będzie mówił na przykład, nie, o jakiejś zmyślonej historii o synu marnotrawnym. Nie, teraz dokona się rzeczywiście nasze odkupienie. On odda za nas swoje życie. I to nie jest przypowieść, to jest fakt, wydarzenie, ale mówiące o Jego miłości do nas. To jest dobra nowina, która już nie jest przypowieścią. Tak. Pan Jezus mówi, najpierw naucza, mówi do nas słowami, a teraz mówi, kiedy umiera na krzyżu, mówi czynem. Kiedy umiera i zmartwychwstaje, mówi faktami, wydarzeniem. W ten sposób mówi, dalej naucza, opowiada. Opowiada o sobie, Pan Jezus mówi o Ojcu. To jest też takie, to jest znamienne, nie? Kiedy Pan Jezus mówi o tym, co On robi dla nas, to mówi, że to jest o Ojcu. Tak, bo On wszystko robi w jedności z Ojcem. Zawsze jest zjednoczony. Można powiedzieć, że Ojciec też umiera na krzyżu. Nie tak dosłownie, nie jako człowiek, ale też umiera. Tak, bo zawsze, kiedy umiera syn, to umiera i ojciec, nawet jeśli dalej żyje. To i tak w jakiś sposób umiera. Tak, także to ta śmierć Pana Jezusa i Jego zmartwychwstanie, które nie jest już przypowieścią, mówi nam nie tylko o miłości Jezusa, ale też o miłości Ojca. Tak, i Pan Jezus mówi: idę, idę do Ojca. I to jest dla nas też dobra nowina. Wprawdzie Pan Jezus mówi: opuszczam świat, ale wiemy dobrze, że nie opuścił nas. To jeszcze jutro będziemy sobie o tym mówić. Tak, On nie opuszcza nas, opuszczając świat. Idzie do Ojca Żeby kontynuować dzieło zjednoczenia, przywrócenia jedności między nami a Bogiem, między nami a sobą, między nami a Ojcem. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.